Witam Państwa bardzo serdecznie. Gdy rząd nie ma pieniędzy, choć obiecał, na dzieci niepełnosprawne, chcemy wskazać, gdzie te pieniądze przeciekają. I przypomnieć Państwu wypowiedź premiera Tuska z lutego tego roku, gdy Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło swój kompleksowy, bardzo merytoryczny, pogłębiony program. Pan premier Tusk zgryźliwie pytał, no jeżeli ktoś wie, gdzie są te zakopane miliardy, to niech nie zwleka ani godziny, ani dnia, tylko to ujawni. A no więc właśnie chcemy panu premierowi pokazać, gdzie te miliardy są zakopane pod jego okiem, na jego własnym podwórku. Jednocześnie martwimy się o to, w jakiej sytuacji fizycznej znajdzie się pani premiera Bieńkowska. Cytuję: ja pani mówię, że nie stracimy pieniędzy. Daję za to głowę, głowę moich zastępców i obie ręce. Czy państwo sobie wyobrażają kikut premiery Bieńkowskiej, gdy jednak Unia Europejska zażąda y, tych środków? No proszę państwa, do końca dwa tysiące piętnastego roku w myśl y, zmienionych regulacji unijnych, y, czyli siedmioletnia perspektywa budżetowa plus nie jeden, tylko dwa lata do rozliczenia tych unijnych dotacji. Do końca dwa tysiące piętnastego roku będziemy musieli rozliczyć się z Brukselą ze wszystkich środków, które były zakontraktowane i pobrane. Otóż wskazujemy wspólnie z panem doktorem Szewczakiem, naszym ekspertem, wskazujemy obszary, gdzie jest więcej niż prawdopodobne, jest w zasadzie niestety niemal pewne, że te pieniądze będziemy musieli Unii Europejskiej oddać na skutek no, kompletnego niedołęstwa obecnej ekipy rządowej. Niedołęstwa, być może też skrajnego lenistwa. Obszar kolejnictwa, ochrony środowiska, oczyszczalnie ścieków, kanalizację, energetyka, O Z E, czyli odnawialne źródła energii i wreszcie infoafera. Infoafera tutaj szacunkowo między trzy a osiem miliardów złotych w plecy, z czego, proszę Państwa, Unia Europejska już zamroziła pięćset milionów euro, czyli ponad dwa miliardy.
zamrożone z priorytetu siódmego właśnie w związku z tą infoaferą. To tylko tytułem przykładu, zaraz szczegóły, co może nam grozić, gdy ten unijny miecz Damoklesa pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego, no już pewnie za rządów Prawa i Sprawiedliwości, spadnie i będziemy musieli oddawać pieniądze, które rząd premiera Tuska wziął, ale nie potrafił ich użyć. Gdy chodzi o, i na tym kończę, umowy podpisane na dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych, przy czym już zrealizowane sto sześćdziesiąt do stu siedemdziesięciu miliardów. No, pytanie, co z resztą i w tym momencie można tylko zaapelować do rządu premiera Tuska i szefa tego rządu, żeby i prezes Rady Ministrów, i jego ministrowie zakasali rękawy i rzucili się do odrabiania straconego czasu, tak aby straty tych środków unijnych, bo one będą na sto procent, żeby były jak najmniejsze, żeby później nie było sytuacji, w której jest mądry Polak po szkodzie. Prawo i Sprawiedliwość, cytując to przysłowie panu premierowi, mówi, że Polak powinien być mądry przed szkodą i przynajmniej niweli-, niwelować, przynajmniej niwelować skutki a bardzo beztroskiego, bym powiedział, podejścia do środków unijnych przez rząd koalicji P O P S L.
Bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana doktora Janusza Szewczaka.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, w tej atmosferze takiej medialnej zawieruchy, tego medialnego szaleństwa wokół kwestii ukraińskich, no, nikt nie zwraca uwagi na tak prozaiczne tematy jak pieniądze. Pieniądze dla Polski i Polaków, które są coraz bardziej realnie zagrożone tym, że będziemy je zwracać, że rok dwa tysiące czternasty i piętnasty może się okazać rokiem, kiedy będziemy musieli oddawać unijne środki, unijne pieniądze idące w miliardy złotych z tytułu ich złego wykorzystania, bądź też wykorzystania sprzecznego z prawem, czyli e, związanego z aferami korupcyjnymi. Gdy idzie o tak zwaną infoaferę, jedną z największych, jeśli nie największą aferę finansową w Polsce ostatniego dwudziestopięciolecia, szacunki specjalistów, niektórych analityków są takie, że w grę może wchodzić kwota od trzech do nawet ośmiu miliardów złotych. Gigantyczna więc kwota. I przypomnijmy, że jeśli chodzi o e, siódmy priorytet w programie Innowacyjna Gospodarka, to już około pięćset milionów euro jest e, kwestionowanych, jest podważanych przez Unię. To jest związane bezpośrednio z tą serią aresztowań e, urzędników państwowych w ważnych ministerstwach. E, I dopóki sądy polskie nie rozstrzygną, jak było naprawdę w tych kwestiach, będzie problem z wykorzystaniem tych pieniędzy. To są potężne kwoty, około dwóch miliardów złotych. A jak wiemy, sądy w Polsce mielą bardzo powoli i cała sprawa może potrwać kilka lat. W związku z tym będzie bardzo trudno, jeśli wręcz nie niemożliwe, żeby wykorzystać te pieniądze z tego priorytetu, z tego programu w całości. A to będzie oznaczało oddawanie tych pieniędzy wraz z odsetkami. Tym bardziej, że C B A zapowiada, że to nie jest koniec zatrzymań w tej sprawie. <clears throat> Ostatnia historia z Ministerstwa Sprawiedliwości, no, gdzie tylko drobne sto milionów złotych zostało zakwestionowane jako e, no, wydatkowane przetargi niezgodnie z prawem. To jest więc kwestia co najmniej, jak mówię, pięciuset milionów euro, czyli około dwóch miliardów realnie zagrożonych pieniędzy. Kolejna wielka studnia pieniędzy, która, źródło pieniędzy, które może nam wyschnąć i trzeba będzie je oddać, to jest P K P. Szacunki niektórych instytucji badawczych, specjalistów, analityków mówią, że zagrożone może być wykorzystanie od czterech do nawet pięciu miliardów złotych, że te pieniądze będą musiały być zwracane. To dotyczy tak fundamentalnych zaniedbań, jak choćby na trasie kolejowej Kraków-Katowice, gdzie te wydatki tylko na tym odcinku szacowane są na miliard czterysta milionów złotych. To są zagrożone pieniądze. Co prawda pani premier Bieńkowska też tymi, tą ręką, nie wiem czy którą tą ręką, czy tą z, z, z tatuażem, czy tą bez tatuażu, ale gwarantuję, że będzie się starała sprawę rozwiązać. To wydaje się, że ukończenie modernizacji linii Katowice-Kraków do dwa tysiące piętnastego roku jest absolutnie niemożliwe. Ale to nie jedyne zarzuty kierowane i wątpliwości Unii Europejskiej w stosunku do polskich kolei, bo to dotyczy również generalnej oceny fatalnej rewitalizacji tras kolejowych.
Dalej, braku przepisów dotyczących prowadzenia odrębnych rachunkowości przez spółki zarządzające samą infrastrukturą kolejową i przewoźników. Taka wydaje się banalna rachunkowa sprawa, bardzo istotna, wbrew pozorom. No i to dziwi tym bardziej, że mamy tam w P K P mamy przecież całą stajnię wybitnych finansistów z, że tak powiem, ze stajni Leszka Balcerowicza, więc chyba co jak co, ale rachunki to powinny im się, że tak powiem, zgadzać bezproblemowo. To nie jest koniec problemów i kwestii oddawania pieniędzy. Również jeśli chodzi o kwestie związane z gospodarką ściekową i kanalizacją. Sprawa jest fundamentalna, proszę Państwa, bo proszę sobie wyobrazić, że Unia nałożyła na nas następujący obowiązek. Do końca przyszłego roku Polska musi wypełnić wszystkie unijne zobowiązania dotyczące oczyszczania ścieków, dalej zagospodarowania osadów pościekowych i budowy sieci kanalizacyjnej. Jest to niemożliwe do wykonania w takim tempie, bo proszę sobie wyobrazić, że my mamy w, w ciągu dwudziestu pięciu lat zbudowaliśmy trzysta dwadzieścia cztery oczyszczalnie i położyliśmy sześćdziesiąt tysięcy rur kanalizacyjnych, tych rurociągów kanalizacyjnych, czyli kanalizacji. trzysta dwadzieścia cztery oczyszczalnie przez dwadzieścia pięć lat i sześćdziesiąt tysięcy. I teraz przez najbliższe dwa lata, żeby zrealizować te sto procent narzuconych nam obowiązków unijnych, musielibyśmy wybudować prawie tyle samo, co przez dwadzieścia pięć lat, czyli trzysta oczyszczalni. trzysta oczyszczalni, czyli tyle budowaliśmy dwadzieścia pięć lat te oczyszczalnie i położyć dodatkowo dwadzieścia trzy tysiące kilometrów sieci kanalizacyjnej, czyli położyć no, jedną trzecią tego, co przez dwadzieścia pięć lat żeśmy zdążyli położyć. To są po prostu niewyobrażalne, wyśrubowane normy i wydaje się, że tu również straty mogą być szacowane na miliard do co najmniej półtora miliarda złotych pieniędzy, które po prostu trzeba będzie, trzeba będzie oddawać. Jest również cały szereg zaniedbań w innych, mniej istotnych może kwestiach programów już rozpoczętych i realizowanych i właściwie nie ma w ogóle jeszcze analizy, ile pieniędzy będą musieli oddać polscy przedsiębiorcy, którzy pozyskali dotacje unijne na swoje biznesowe przedsięwzięcia, które nie zostały zrealizowane, bądź które zostały źle zrealizowane, bądź były od początku wyłącznie stworzone po to, żeby wyłudzić owe pieniądze w ramach dotacji unijnych, czyli tych pieniędzy już dawno nie ma, one zostały rozkradzione, owi biznesmeni gdzieś przebywają w odległych krajach. To wszystko oczywiście nadchodzi termin rozliczania tych projektów, zamykania i tu również będą kwestie zwrotu tych pieniędzy wraz z odsetkami, odpowiedzialności karnej również najprawdopodobniej.
Także w mojej ocenie sytuacja jest niezwykle poważna. Jak powiedział pan europoseł, pan Ryszard Czarnecki, to jest około dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych podpisanych kontraktów, a więc do i około stu sześćdziesięciu, stu siedemdziesięciu, być może te liczby ciutkę się zmieniają, bo to się te rozliczenia trwają co pewien okres, ale gdzieś to jest w tych pobliżu, no to jeszcze do tych trzystu mitycznych miliardów złotych wykorzystania środków daleko. To jest ważna sprawa. Zobaczymy, jak to będzie wykorzystane. Widzimy, że w tej chwili odbywa się takie kreatywna, że tak powiem, księgowość i kreatywne zarządzanie tymi finansami. Pieniądze z lasów bierze się tam na drogi, prawda? Z dróg bierze się na niepełnosprawnych, przekłada się te pieniądze w takiej formie, a tak naprawdę gdzieś tam w tle są te zobowiązania, których nie wszyscy dobrze wypadną. Mamy również problem ze środkami wykorzystywanymi przez samorządy, bo jak Państwo wiecie, samorządy poszły w wielkie inwestycje związane z budową różnego rodzaju basenów, ośrodków spa, ośrodków sportowych i no, jakby nie do końca zdając sobie sprawę, że będzie później problem z komercyjnym wykorzystaniem tego typu przedsięwzięć, jeśli korzystało się z tych unijnych środków, przynajmniej przez kilka lat. Również w szpitalach mamy pewien problem, proszę Państwa, w szpitalach, które, które ośrodkach służby zdrowia, które kupowały urządzenia medyczne za pieniądze ze środków unijnych. No, okazuje się, że one mogą sobie stać spokojnie przez kilka lat, ponieważ nie bardzo można ich, je komercyjnie wykorzystywać poza funkcjonowaniem w, w ramach tych godzin jakby, czy, czy, czy konkretnie zakontraktowanych usług medycznych. To też są poważne kwoty. Generalnie więc można powiedzieć, że realnie możemy na koniec dwa tysiące piętnastego roku mieć do oddania no, gdzieś od pięciu do nawet dziesięciu miliardów złotych i z pewnością rząd nie zdaje sobie sprawy i nie bardzo wie, z czego, gdzie znajdzie te pieniądze, gdzie one są zakopane. One są zakopane, proszę Państwa, w nieudolności, niekompetencji, w olbrzymiej skali korupcji, która dotknęła również środki unijne. To widzimy po infoaferze, która przecież jest cały czas w trakcie jeszcze rozwojowym. Szef C B A zapowiada, że nie są wykluczone kolejne zatrzymania w tej sprawie, a więc również inne resorty mogą być dotknięte aferami przetargowymi związanymi z, z, no właśnie z infrastrukturą internetową. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja nigdy nie marzyłem, żeby być stajennym, a więc nie będę komentował słów pana doktora Szewczaka o stajni pana Leszka Balcerowicza, ale jedno jest pewne, że gdy chodzi o środki unijne na kanalizację, to jest pełny kanał.
Pełny kanał. Chciałem jednak też jeszcze raz zacytować, to się rzadko zdarza, żeby dwa razy cytować na tej, na tej samej konferencji prasowej te same słowa, ale jestem bardzo zaniepokojony o przyszłość pani premier Bieńkowskiej, no bo jeżeli pani premier Bieńkowska mówi, mówię, że nie stracimy pieniędzy, daję za to głowę, głowę moich zastępców i obie ręce. Nie wiem, czy chodzi o jej ręce, czy ręce też zastępców, bo w tym momencie tych kalek może być więcej. Natomiast nie wiem, czy na której ręce pani premiera Bieńkowska ma tatuaż, ale zdaje się, że może obie ręce stracić. Skoro takie słowa rzuca na wiatr, jestem ciekaw, co powie w dwa tysiące szesnastym roku, gdy okaże się, że poprzez rządy, w których brała udział przez szereg lat Polska, już wtedy rządzona zapewne przez innego premiera, inne ugrupowanie, mająca inny rząd, bardziej kompetentny, bardziej merytoryczny, profesjonalny, dużo mniej leniwy, a że jednak stracimy sporo pieniędzy i dlatego przestrzegamy rząd, poganiamy rząd, niech robi co może, aby skoro już te pieniądze będą stracone, żeby tych pieniędzy było jak najmniej straconych.
Ja przepraszam bardzo, panie pośle, zapomniałem państwu jeszcze jednej rzeczy powiedzieć ważnej, o mianowicie o Pendolino, proszę państwa, uciekło mi to z głowy. Otóż, proszę państwa, zobaczymy, jak się rozwinie kwestia tego fantastycznego pociągu, który, jak państwo wiecie, już w tym roku ma regularnie kursować do większych polskich miast z Warszawy. Na te Pendolino wydaliśmy na razie dwa i pół miliarda złotych, około dwa i pół miliarda złotych. I były tam również zaangażowane różnego rodzaju środki, między innymi kredyty poważne zaciągnięte na ten cel. No zobaczymy, czy tutaj była, że tak powiem, pełna przejrzystość w zakresie tego przetargu i tej inwestycji. Na rynku krążą różnego rodzaju opinie wśród fachowców, że być może będą jakieś wątpliwości, co z tym Pendolino dalej, bo jak państwo wiecie, nie są przystosowane tory do końca, żeby po nich jeździć z tą prędkością i nie ma odpowiednich systemów podstacji energetycznych, żeby nie siadło zasilanie, bo wtedy oczywiście te pociągi słabo funkcjonują lub stają po prostu w szczerym polu. To jest poważny kontrakt, to jest dwa i pół miliarda złotych i zobaczymy, czy sobie rząd poradzi również z tym tematem.
Proszę o pytania.
Andrzej Budzyk, Media Elektroniczne. To w zasadzie dla mnie jest pół konferencji mianowicie, bo to, co usłyszałem, to jest w stylu płacz i płać. Ponieważ obaj panowie mnie znają, więc powiedzą, że ja nie lubię połowy konferencji. Ja oczekuję od panów drugiej połowy, oczywiście niekoniecznie dzisiaj, gdzie się dowiem, co państwo będziecie robili, żeby te ograniczenia były jak najmniejsze, bo rząd może nie zdążyć i wasze apele tutaj zdecydowanie wtedy nie wystarczą. Zwłaszcza oczekuję tego od pana posła, europosła, dlatego, bo nie po to chyba idzie do parlamentu, żeby tam wydawać źle zainwestowane pieniądze, tylko żeby nas przed tym chronić. I zacząłbym od kolegi Szewczaka oczywiście. Wyliczanka jest piękna, ale jaki procent da się uratować i ile na to potrzeba czasu? To jest jedno pytanie. A drugie pytanie bieżące. Chciałbym usłyszeć, jaki jest stosunek panów do zimowej olimpiady w Krakowie.
Chłopaki nie płaczą, a więc płaczu nie ma, a mówimy konkretnie o tym, co rząd zawalił i o problemach, które czekają też przyszły rząd w związku z tym, choć obecny rząd ma jeszcze półtora roku do wyborów parlamentarnych i oby część tych strat zniwelował. A to po pierwsze. Po drugie, co do, mówiąc precyzyjnie, olimpiada to okres między Igrzyskami Olimpijskimi czteroletni. Rozumiem, że pan redaktor pyta o Igrzyska Olimpijskie w Krakowie.
Tak.
Uważamy, że skoro w znacznie bogatszej Niemczech, znacznie bogatszej Bawarii mieszkańcy mieli prawo wypowiedzieć się referendum, mówię o Monachium, to myślę, że nie należy pozbawiać tego prawa również mieszkańców Krakowa. Natomiast generalnie, jeżeli taka szansa na igrzyska istnieje, to oczywiście warto z tej szansy skorzystać, choć przestrzegamy przed tą gigantomanią, która była udziałem Pekinu, a także, gdy chodzi o igrzyska zimowe, ostatnio Soczi. Oczywiście na to Polski i polskiego podatnika nie stać, choć wierzymy, mówił o tym i świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński, mówił o tym premier Kaczyński, że jak najbardziej powinniśmy myśleć w kontekście igrzysk dla Polski i zimowych, to pewnie trochę łatwiejsze, a także w przyszłości letnich.
Odpowiadając na pana pytanie, jak zwykle dociekliwe, chcę powiedzieć, że jak pan widzi, że gdyby nie te kobiety z tymi no, biednymi dzieciakami tutaj na, na sali sejmowej, na korytarzach sejmowych, to w ogóle sprawy polskie zniknęłyby z mediów, z punktu widzenia tego, co się dzieje w kraju. Nie ma, jesteśmy krajem mlekiem i miodem płynącym, wydaje się. Zniknął rząd, zniknęła pani minister, wicepremier Bieńkowska, więc w związku z tym nie bardzo wiemy, choć bardzo uważnie obserwuję, co się dzieje w zakresie środków unijnych. Jakoś ostatnio brakuje informacji, jak wygląda ta sytuacja, zwłaszcza jeśli chodzi o sytuację na kolei.
ale również w zakresie właśnie infrastruktury ściekowej, kanalizacyjnej. Chcielibyśmy wiedzieć, my oczywiście nie, ja oczywiście sam też i, rozumiem absolutnie i pan poseł, nie, nie życzymy sobie, żebyśmy musieli oddać te pieniądze, bo to przecież będzie ze szkodą dla nas wszystkich. Natomiast nie bardzo wiadomo, jakie kroki są podejmowane i na ile one są realne, żeby ocalić te pieniądze od zwrotu. Mam również kolosalne wątpliwości co do tego, czy właściwie pracują różnego rodzaju formy kontroli i nadzoru ze strony tych instytucji państwowych. No jeśli doczekaliśmy się dzisiaj takiej sytuacji, że właściwie można powiedzieć o tych środkach unijnych dla Polski decyduje C B A i A B W, bo przypomnijmy, A B W do, zajęła się kontraktami drogowymi, ustawianiem przetargu, wyszła z tego wielka afera, pod, ujawniono część podsłuchu w tej sprawie i natychmiast te środki Unia nam zablokowała i słusznie po tej aferze. No więc w związku z tym już dalej, że tak powiem, nie ma tego typu działań, nie słyszymy o tego typu działaniach. Podobnie jest C B A, jeśli chodzi o infoaferę, czyli sytuacja jest paradoksalna. Im więcej <clears throat> te służby specjalne ujawnią tego typu nieprawidłowości, tym więcej środków będzie zablokowanych z Unii. W związku z tym można domniemywać, że rząd nie będzie tak bardzo zainteresowany nadmierną dociekliwością tego, gdzie ustawiano te przetargi, gdzie nastąpiła korupcja w zakresie środków unijnych, no bo to uderza bezpośrednio w ich interesy, w interesy rządu i środków, wykorzystania tych środków unijnych. To jest bardzo zła sytuacja, która powoduje, że być może nasze służby wiedzą znacznie więcej, no ale z jakichś zasadniczych powodów natury, prawda, politycznej uznają, że to może szkodzić interesom rządu, interesom politycznym i w związku z tym sprawy na razie czekają. Są takie sygnały, są takie sygnały, że, że tych problemów jest znacznie więcej, że te postępowania w zakresie infoafery nie skończyły się i będą jeszcze kontynuowane. Dlatego też trudno mi dokładnie panu dzisiaj odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby ocalić te pieniądze i, i, i właściwie jaka jest aktualna sytuacja. Nie mamy wglądów bezpośrednio w tego typu dokumentację urzędów państwowych, ministerstw. Nie jest w Polsce tradycją, żeby zapoznawać środowiska opozycyjne, czy krytyków, czy tych analityków, którzy nie są, że tak powiem, pieszczochami władzy, z aktualnymi problemami państwa, problemami fiskalnymi, finansowymi. A szkoda, bo, bo być może moglibyśmy znacznie bardziej szczegółowo odpowiedzieć na pana pytanie wtedy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Mam też jeszcze jedno pytanie, jeśli można, natury międzynarodowej. Mamy sytuację, że zaczynają ginąć przywódcy, którzy pojawili się na Euromajdanie. Chciałbym od pana europosła usłyszeć, Kilka słów na ten temat. Co robić w sytuacji, kiedy nowo powstające ukraińskie elity zaczynają tracić ludzi?
To jest bardzo poważny problem i dziękuję za to pytanie. Myślę, że kwestia bezpieczeństwa wewnętrznego na Ukrainie jest w gruncie rzeczy pochodną sytuacji międzynarodowej. Niczego nie sugeruję, ale wiadomo cui bono, komu może zależeć na tym, aby liderzy Euromajdanu dołączyli do niebiańskiej sotni, a więc opuścili ziemski padł. I to jest kwestia mobilizacji ukraińskich służb i mundurowych, i niemundurowych. I to oczywiście jest sprawdzian dla nowej władzy i dla państwa ukraińskiego, choć wierzę, że w tej sprawie, w sprawie także bezpieczeństwa nie tylko zewnętrznego, ale wewnętrznego, mówię to wprost, Ukraina może liczyć na swoich nowych zachodnich sojuszników. Dotknął pan bardzo poważnego problemu i myślę, że obawiam się, obawiam się, że w przyszłości tego typu informacje mogą się powtarzać, co jest oczywiście bardzo poważny problem.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.